Pokażemy teraz yy, równoważenie widzenia. No, zgodnie z procedurą równoważenia zaczynamy od rytmizacji. Czyli napijemy się wody. Teraz pomasujemy punkty na myślenie. Może też zamienić ręce. Teraz wykonujemy ćwiczenia na przedmienne. Okej. Okay. Przez chwilę zrelaksujemy się w pozycji tenisa. W takim razie powiedz mi, Danusiu, czy jest coś z obszaru widzenia, posługiwania się oczami, co teraz odbierasz jako niekomfortowe? No i możemy pokusić się, żeby w równoważeniu ten komfort sobie poprawić. Dobrze. Jeżeli chodzi o cel, to ostrość widzenia to jest bardziej złożona sprawa i takie równoważenie to jest tylko jakaś jedna cząstka która mogłaby na to wpłynąć, więc może to na razie zostawmy, a spróbuj skupić się na tym, jak twoje oczy w jakichś normalnych, naturalnych sytuacjach pracują i gdzie mogłabyś zyskać więcej wygody czy przyjemnych oczu dla ciebie. Jakbyś teraz pomyślała? Rzeczywiście jak na przykład długo czytam, to czuję, że moje oczy się męczą, tak? Nawet mhm. jakieś tam kolorowe plamki czasami mi się pojawiają. Mhm. Więc może nad tym pracujmy, mhm. że potrafię czytać długo i czuję nadal komfort widzenia. Okej, okay. czyli świetnie, od razu już tutaj wyraziłaś cel. Na pewno Twoje ciało jakoś na te słowa zareagowało, więc zostawmy to tak, jak teraz dało się to zauważyć. Pokaż jeszcze jakiś gest, ruch, który pokaże, że czytasz długo i komfortowo. Ok. Dobrze, czyli drugi krok mamy za sobą. Przechodzimy do trzeciego kroku, czyli do sprawdzenia, jak funkcjonują oczy. Wykonamy sprawdziany pogłębione. Dobrze. Ok. Teraz tak. Poproszę Ciebie, Danusiu, żebyś e, wykonywała takie spokojne, swobodne, takie jakie chcesz. E, Ruchy oczu w tych kierunkach, których ci powiem, i może, żeby nam łatwiej było złapać twoje poczucie komfortu czy dyskomfortu, to przyjmijmy sobie taką skalę od 1 do 10. Gdzie 10 to jest po prostu super, komfortowo, świetnie i przyjemnie, a 1 to jest bardzo, bardzo nieprzyjemnie. Ok? I teraz po każdym z tych zadań, Spróbuj sobie po prostu jakąś liczbę przypisać do tego, jak to odczuwałaś. Popatrz w górę i wróć. Osiem. Mhm. W dół i wróć. 7. prawo i wróć. Sześć. W lewo. Też sześć. I wróć. Dobrze. Teraz sprawdzimy y, ruchy oczu dynamiczne, czyli będziesz wodziła za wskaźnikiem, który ja tutaj Ci pokażę. Powiedz, czy jestem w dobrej odległości. Okej. Okay. To ja teraz poruszam, a ty śledzisz. Ok. A tutaj jak byś wyceniła swój mm. komfort? No, jak tak, Ci było? Siedem. Dobrze, chwilę daj oczom odpocząć, bo teraz będę wykonywała ruch pionowy. Mhm. Dobrze? Mhm. Ok, też się dobrze. E, to teraz jeszcze pozostaje nam mała próbka e, czytania. Czyli usiądźmy sobie podwrotnie. Wybierz sobie jakąś stronę, którą chcesz, i przeczytaj dowolny kapek tekstu. Głośno czy czyta? Jeśli chcesz głośno, to może być głośno. Za drzwi to jego płacz. Tata spogląda na mamę pytająco. Nie wiem, co się stało, jak tylko wróciłyśmy z przedszkola. Zamknęła się tam i nie chce mi nic powiedzieć, wyjaśnia mama. Może ze mną porozmawia. Tak przykro jest słuchać. Kiedy płaczę, Tata wchodzi do pokoju, córeczki i siada na jej łóżku. E, wiesz, ten tekst, e, znaczy, czyta mi się swobodnie, ale widzi mi się nie do końca e, ostro. Mhm. Okej, okay. to są Twoje spostrzeżenia, mhm. zauważenia na ten moment. Okej, okay, mhm. dobrze, dziękuję. To teraz przechodzimy do kolejnego kroku. Wykonamy za chwilę zestaw ćwiczeń. W kroku czwartym będziemy wykonywać leniwe ósemki. Następnie oddychanie brzuszkiem. punkty przestrzeni i krążenie szyją. Okej. Okay. No to przystępujemy teraz do pierwszego ćwiczenia lenibousa. Zaczynamy w lewo, w górę i powolnym ruchem, wodząc cały czas za kciukiem. Kilka razy wykonujemy. Możemy zrobić przerwę, żeby oczy nie doznały od razu dużego szoku. Ile można pogrugać, odpocząć. Teraz druga ręka. Potykać też można. Ramię jest miękkie, jest się ugina. OK. I chwilkę odpocząć, znowu dać oczom pomrugać. I teraz obie skrycione ręce na złączonych kciukach z nawieszanym wzrok i trzeci raz to będzie oddychanie brzuszkiem. Czyli w dłonie tylko kontrolują, pokazują jak pracują mięśnie brzucha, czy włącza się przepona do tego oddechu, na wydechu, ręce się zbliżają, a na wdechu, tak jak z balonem wypełnionym powietrzem, oddalają się od siebie. I tak kilka razy. Nie za dużo, żeby się nie przewentylować. Jeżeli nie mamy doświadczenia z pogłębionym oddychaniem, to głęboki oddech przydzielajmy zwyczajnymi oddechami, takimi, do jakich jesteśmy przyzwyczajeni. Dobrze. Kolejne ćwiczenie. Punkty na myślenie. Znane nam już. Teraz możemy dołączyć do tego swobodne muskanie wzrokiem. Po linii poziomej jedną stronę i w drugą stronę żeby połączyć. Ok. Teraz będziemy na stojąco wykonywać następne ćwiczenia. Punkty równowagi, czyli ręka za ucho, druga na brzuchu, na pępku, patrzymy wzrokiem prosto przed siebie, spokojnie oddychamy, kilkanaście sekund, tak przytrzymujemy. potem zamieniamy ręce, powtarzamy to w tym układzie. Ok. Kolejne ćwiczenie to punkty ziemi. pomiędzy wargą a rodą. oczy skierowane do dołu i znowu spokojnie oddychamy przez kilkanaście sekund, patrząc w dół. I możemy zmienić ręce. Do kompletu punkty przestrzeni, czyli z tyłu ręka na kości krzyżowej w kierunku kości ogonowej, palce skierowane, a z przodu ręka w zagłębieniu nad barwą górną, pomiędzy nosem a górną barwą, oczy skierowane w górę. Patrzymy w przestrzeń, w górę, kilkanaście sekund w tej pozycji. Zamieniamy. OK. I ostatnie z zestawu jest ćwiczenie na rozluźnienie mięśni szyi. ćwiczenie pod nazwą krążenie szyją, czyli Opuszczamy głowę z luźnym i przetaczamy ją z wydechem z jednego ramienia na drugie. Nabieramy powietrze na jednym i wypuszczając idziemy na drugą i nabieramy znowu. Zadbaj o to, żeby plecy nie były usztywnione, ale jednak proste, żeby poczuć jak wydłużają się mięśnie szyi, te, które zginają. W wolnym tempie, w takim rytmie oddechu, jaki chcesz. OK, i zestaw ćwiczeń mamy wykonane. To ponownie w piątym kroku przyjrzymy się czy zmieniło się coś w pracy oczu? Wykonane, sprawdzone, powołane. Raz drugi. Ok. To ponownie. Spójrz w górę. Dziewięć. W dół. Dziesięć. 10. Prawo. 8. Lewo. Okej, okay. teraz będziemy dynamicznie. Troszkę się odwrócić. Mhm. Dobra odległość? Dobra, no to sprawdzamy jak teraz. Okej, okay. dziewięć. I nowo. Okej, okay. Dobrze, czyli o ile dobrze pamiętam, to nastąpiły, nastąpiły podwyższenia tej Twojej punktacji. To jeszcze mamy do sprawdzenia pytanie. Proszę, wybierz sobie jakiś fragment. Tata wchodzi do pokoju córeczki i siada na jej łóżku. Nie mówi nic. Kłaszczy ją po głowie i milczy. Tata wie, że każdy potrzebuje się czasem wypłakać. W końcu Paulinka podnosi się i odgarnia włosy przyklejone do zapłakanych policzków. Nie lubię już miśki szlucha i tuli się do taty. Um, no to jest tak. Jeszcze swobodniej mi się czytało. Mm -hmm. I troszeczkę wyraźniej, ale też nie do końca jeszcze y jest ta ostrość, no niemniej nie przeszkadza mi to w swobodnym mm -hmm. czytaniu. Ja zauważyłam od strony takiej zewnętrznej, że błędna ekspresja tego czytania, tak. E, czy, tak, głos inaczej brzmiał, bardziej tak dynamicznie, bardziej I święcznie, tak. ale też tempo było inne, bardziej płynne, regulował się oddech tak samoistnie do tego, co czytałaś. To tutaj też jakościowo od strony ekspresji było e, widać taką korzystną zmianę. No, to wszystko to służy Twojemu celowi. Przypomnij teraz, nad czym tutaj pracowałyśmy. Kiedy długo czytam, nadal czuję się komfort widzenia. Okej. Okay. No to pokaż jakimś gestem. Mhm. Czy tutaj masz Odczucie jakiejś różnicy, prezentowania mm. tego celu w tym tak, wtedy jak gdyby też ja chciałam się trochę wycofać jak gdyby od tego celu, mm -hmm. a teraz z takim lekkim uśmiechem, swobodą po mm prostu -hmm. czuję, że, że to jest możliwe, że to czytam i, i mm -hmm. moje oczy po prostu nadal są mm -hmm. sprawne, wypoczęte, a nie zmęczone. Przeformułowałaś trochę słowami też cel. Mm -hmm. Wyraziłaś go w takiej formie bardziej zdecydowanej, tak? Hmm. Bo powiedziałaś, kiedy czytam, to mm -hmm, o moje oczy są mm -hmm. No hmm. bo zmieniło mi się to hmm. sformułowanie celu. szczerze mówiąc, nie pamiętałam nawet, jak dokładnie wtedy hmm. sformułowałam. No no tak. I powiedziałam to, co A czuję. A do tego, co odczuwałaś teraz w hmm. tej chwili, to słowami też wyraziłaś. Swój cel. No to to jest to, o co chodzi w równoważeniu. Żeby pozyskać więcej zasobów, uwolnić komfort w różnych drobnych aktywnościach, w których uczestniczą oczy, a to nam się pokazało w kolei przy sprawdzianach, no to teraz finał. Zabierz to doświadczenie ze sobą, no i nagródź się, tak, żeby... Mózg gadzi i układ nagrody, żeby dostał też swoją porcję przyjemności. Pokażemy teraz drugi wariant pracy z równoważeniem widzenia. Po oczywiście polytmizacji w kroku drugim. Dobrze jest ustalić sobie cel, widzę ostro i wyraźnie każdą literkę tekstu. i Następnie poprosić osobę, żeby sprawdziła, z jakiej odległości, poproszę cię, Gary, żeby sprawdziła, z jakiej odległości widzisz, wszystko jedno, który wybierzesz, w którą czcionkę wybierzesz. W jakiej odległości ostrej i wyraźnie widzisz każdą literkę tekstu. To ja sobie skupię się na trzecim poziomie. Dobra, tu mm -hmm. będę widziała wyraźnie. Mm -hmm. e, to powiedz oczywiście ten swój cel. Czyli moim te... celem jest wyraźnie dostrzegać każdą literę tego tekstu, na który patrzę. Ok. E, I teraz... W następnym kroku, to co w poprzednim równoważeniu widzenia, zrobimy sprawdziany pogłębione, potem w czwartym kroku zrobimy ćwiczenia, potem znowu wrócimy do sprawdzianów pogłębionych i sprawdzimy, co się zmieniło w naszym widzeniu, następnie wrócimy do kartki i osoba, w tym wypadku Grażynka, sprawdzi, czy rzeczywiście nastąpiła zmiana. Czy może z dalszej odległości równie ostro i wyraźnie widzieć każdą literkę tego samego tekstu? Czyli za drugim razem będę szukała takiego miejsca, z którego mi się będzie wyraźnie patrzyło na mój tekst z trzeciego poziomu. Ok, no to dziękujemy.